Ostatnio zrobiłam dubajską czekoladę i była tak smaczna, że moja córka poprosiła mnie, czy mogę dla niej zrobić jeszcze raz taką czekoladkę, więc zróbmy. Wcześniej robiłam dubajskie tiramisu, tym razem użyłam ciasta mrożonego. Na jedną bardzo dużą czekoladę potrzebujecie 1/3 ciasta. Podsmażyłam je na patelni na małej ilości masła klarowanego na złoty kolor. W kąpieli wodnej rozpuściłam białą czekoladę oraz mleczną. Do ciasta dodałam 2/3 słoika kremu pistacjowego oraz jedną łyżkę pasty tahini. Nie macie pasty, nic się nie dzieje. Można dodać sam krem. Chciałam zrobić takie połączenie czekolady białej. Najpierw wyłożyłam rozpuszczoną białą czekoladę, a następnie mleczną i wyszedł mi taki dziwny wzorek. Wkładamy do zamrażalnika na jakieś 15 minut i możemy nałożyć do środka ciasto. Dokładnie wyrównujemy górę i ponownie polewamy czekoladą, którą sobie wybierzecie. Może być też gorzka. Ponownie wkładamy do zamrażalnika na 15 minut. Nie patrzcie na te esy floresy, wyszło jak wyszło. Sprawdźmy. Sprawdźmy, jak wygląda. Zobaczcie, jaka super. Kurde. Teraz tylko wystarczy zapakować i przekazać w odpowiednie ręce. Czekolada została zapakowana, papier, wstążeczka. Daria, bardzo Cię proszę. Czekoladka.
Taka ładna. O kurde!
No, białą czekoladą. A chociaż tylko zobacz, jaka jest w środku.
Mega.